Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć.
Cześć. Cześć, kochani. Kochani, przed wami Izabela Janachowska, królowa ślubów i ekspertka w dziedzinie miłości. Przemysław Klima, szef kuchni, zdobywca gwiazdki Michelin, wybitny kucharz i jeszcze kolega po fachu.
Kolejny raz jest bardzo wysoko ustawiona poprzeczka.
No to będzie dzisiaj grubo.
Czy wy lubicie afrodyzjaki?
Ja lubię jeść.
Jeść.
<laughs> Ogólnie. A jestem totalną fanką deserów. I ja najbardziej lubię te takie afrodyzjaki właśnie słodyczowe.
A ty, Przemek?
Wiesz co, ja podzielam tutaj opcję deserową, aczkolwiek nawet pomidor, czy nawet ogór może być czymś takim fajnym. To tylko tutaj wszystko w podświadomości naszej jest zakodowane.
Izabelo, czy czegoś nie możesz jeść albo bardzo nie lubisz?
Mam alergię na trufle i y, nie mogę jeść ostryg.
Przemek.
Ja jestem prosty w obsłudze i wszystko jem.
Przygotujecie nam robaczki, danie główne i deser. Macie na dzisiejsze zadanie aż sześćdziesiąt pięć minut.
Oh.
Macie osiem składników obowiązkowych. Każdy z nich musi przynajmniej raz się pojawić na talerzu. Trzy talerze, jeden talerz bez trufli, jeden talerz bez ostryg. No to sześćdziesiąt pięć minut już się zaczęły.
Super, dziękujemy.
Kładź to. Karczocha robisz jako dodatek, grill, podgotowany, grillowany karczok. Robimy sałatkę z rukoli. Ja robię deser, zrobię taki mus albo a la pralinkę e, kawową. E, aha, i sos zrobimy truflowy. Dobra, szkoda czasu. Zgadza się?
Dobra, okej. Generalnie przystajemy na pomysł Ani, którego ani trochę nie czaję.
Podpiekłabym figę, y, y, blendujesz to razem, mhm. Bym dała trochę koniaku, żeby tam był twist.
Teraz a propos dania głównego. Ja połączyłbym ostrygę z arbuzem.
No.
I teraz mhm. mamy sałatkę z, ze szparagów.
Tak.
Na to dajemy, czy tam obok dajemy ostrygę.
Dostaliśmy czarne bluzy i od razu jesteśmy wrzucani na głęboką wodę, bo ewidentnie dzisiaj nie możemy dać plamy.
Obierałeś kiedyś karczocha?
Weź go ściągnij nożem, tak jakbyś obierał ziemniaki albo po prostu obieraczką.
Pierwszy raz robię w ogóle karczocha. Nie tykam się rzeczy, których nie lubię.
Jajo tak bardzo nie lubi karczocha, że sprzątając stanowisko wyrzucił go do śmieci.
Ja pi...
Co się dzieje, Jaro?
Ku... Wywaliłem go do ch...
To dawaj następnego, szybko. Jajo! Jajo! Spokojnie. Czuję, że polegniemy. Ogarniam deser, dodatki do dania głównego, a Jajo w ogóle nie może się skupić.
Są tak cienkie.
No dlatego to po prostu będzie tak delikatne.
Jajko jak tam? Dajesz radę?
Co to za dawanie rady?
Przestań jęczeć.
To jest taki afrodyzjakowy posiłek, nie? Owoce morza, po prostu lekkie szparagi i do wyra.
I do wyra. Spalać kalorie.
Tylko nie za dużo czosnku.
Żeby nie odstraszyć potencjalnego partnera.
Ale tu jest bałagan. Boże, co tu się dzieje?
Dzieje się tragedia.
<laughs> My zawsze w dzikim pędzie po prostu na tej kuchni.
Trochę
Tak?
A co tu się robi, bo to tak buzuje?
E, tu się robi nasza, nasz eksperyment pod tytułem redukcja z przetartego arbuza. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo nie mamy pojęcia na razie.
Mhm. Wygląda to jak mózg wrzucony do wrzątku.
Badamy temat. Teraz tego nie odzobaczę, faktycznie. Tutaj nawet taki...
Mhm. Jezu, idę stąd.
To był bardzo zły pomysł.
Cześć!
Dzień dobry. U was jakoś spokojnie jak jest.
Czysto, Spokojnie i jakoś tak
nie?
Skupienie.
inaczej, skupienie.
To jest skupienie, dopiero się uporaliśmy z combrami.
A co, a co było takiego trudnego?
Bo trzeba je obrać z tego wszystkiego.
No powiem ci, wygląda tak średnio.
No tak zgwałcone wyglądają.
No.
Serio?
No.
Bo ja pierwszy raz to robiłem.
No to widać.
Tak, no to widać właśnie. Może ostatni raz dla ciebie będzie najlepszy.
No nie no, pierwszy raz zawsze jest taki trochę na słowo honoru.
No.
Radźcie sobie sami, ja tu nie gotuję dzisiaj z wami.
Każda sekunda jest tu na wagę złota, a najmniejszy błąd może zadecydować o wszystkim.
Ale fajnie to wyszło. Dobra, mam na to inny pomysł. Ale zajebiste.
Zostało wam pięć minut.
Dobrze, szef.
Wystarczy?
No, no na styk będzie.
Tak. Dawaj to szybko wykładamy.
Już, już, już wykładam jajo, jak chuj robiłam dzisiaj. Jajo, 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 tutaj masz jeszcze sałatkę.
Co? Tik, tak, tik, tak, tik.
Ciśnienie rośnie, bo presja jest ogromna, a goście wymagający.
I jest bardzo.
Bardzo.
Dziewięć, osiem, siedem,
Nie za dużo też było. Kwiatów, bo...
Ania, zamiennik truflowy.
trzy,
Jajo, no ja nie dam rady wszystkiego zrobić.
jeden i stop. Stop gotowania, moi drodzy.
O Boże.
Jak zwykle jajo się nie wyrobił.
Nie mam zamiennika.
Dobrze, dobrze, jest, jest jajo.
Nie ma ziemniaków dla pani, która nie je trufli.
Zacznijmy od dania głównego Julii, Kamila i Huberta.
Jestem już na tyle zestresowany i świadomy wyzwania, że nic już dalej mnie nie ruszy.
Więc tak, langustynki grillowane na odrobinie masła, jedynie sól do tego, ostrygi z arbuzem i sałatka ze świeżych szparagów, e, z dressingiem z cytryny, musztardy, miodu, czosnku.
Iza, jak tobie smakuje?
Zaczęłam od szparaga i muszę przyznać, że jest okej. E, Fajny, chrupiący i ciekawy dressing. E, Jeśli chodzi o langustynki, które kocham, one są e, za miękkie, one są rozgotowane. One nie mają w ogóle jędrności i no nie smakują. Pire po prostu z langustyny.
Czyli by nie było igraszek.
Mm.
Mm.
To jest delikates. I ktoś się tego nie przełożył. Albo nie ma umiejętności, albo komuś się nie chciało, albo się spieszyło.
Naprawdę niemiło jest słyszeć takie słowa, szczególnie od osoby, która zdobyła gwiazdkę Michelin. I bolą, naprawdę bolą.
Daliście
Ciała.
Wasze langustynki to jest po prostu gwałt. To się nie nadaje do jedzenia. Ostrygi i arbuz to całkiem fajne połączenie, ale potrzebuje odbicia. Ta cytryna, która jest tutaj, jest niewystarczająca, żeby podbić cudo natury, które jest ostryga. Jeżeli byś miała ocenić od zera do trzech, ile punktów byś dała?
Hmm? No jeden za tą sałatkę.
A my po jeden.
Ja wam daję solidarnie jeden.
Trzy punkty na dziewięć możliwych. Kicha.
Poprosimy kolejne danie, główne danie Ani i jaja.
No to będą teraz niezłe jaja. To wygląda jak danie dla ubogich.
Ania zrobiła pire aromatyzowane truflą. Tam jest sos i karczoch. W sosie jest anyż, cząber, limonka.
Kumin.
Usmażyliśmy cebulę, zrobiliśmy sos i to tak wygląda.
Twardość tego stołu jest bardzo porównywalna do twardości mojej jagnięciny. Nie wiem jak u was.
Nawet powiedziałam, że jest to mięso po prostu suche. Ale muszę powiedzieć, że smakuje mi ten sosik z karczocha.
Ogólnie karczoch był okej, tylko nie obrany. Czy to sosik ciekawy, słony, w, na granicy słoności, kwasowy. Mięso jak dysk latający, twardy.
Błagam was, no traktujcie produkt jak świętość. Ty zgwałciłeś jagnięcinę, kto robił karczoch? No to dzisiaj masz kombo gwałtu. Miały być afrodyzjaki? No to tutaj mamy, mamy stary kapcie.
Jeden za ten sos, który budził nadzieję.
Jeden.
Ja daję zero. Zero, bo trzy elementy są do dupy.
Masakracja.